Rozdział 15. Już listy do pięknej Cecylii, do Chmielowskiego, do księdza Warszewickiego, mające być nazajutrz umyślnym do Sztokholmu przesłane, pokończył był Jan Tęczyński, gdy widząc wieczór pogodny, umyślił dnia tego jeszcze Piastunkę swoją odwiedzić. Wyjeżdżając z bramy, postrzegł niewielki z cudzoziemska zrobiony pojazd gościńcem jadący. Zdjęty ciekawością i niejakim przeczuciem poskoczył naprzeciw niemu i z niemałym postrzegł zadziwieniem, iż siedzący w pojeździe był poufały dworski królewny Cecylii nazwiskiem Henryk Gan. Jakimże sposobem, zawołał hrabia, oglądam cię w tych stronach, przyjacielu mój. Na to podróżny, wysiadając z pojazdu, oddał Tęczyńskiemu pakę listów. Te listy, rzekł, przybycia tu mego wytłumaczą wam powody. Jakże się ma królewna? Królewna zdrowa jest, lecz straszne odmiany zaszły w królestwie naszym, odpowiedział Gan. Opowiecie mi o nich, rzekł Tęczyński, w domu moim. Potrzebujecie zapewne spoczynku, chciejcie więc za mną dążyć co prędzej. To mówiąc, zawrócił do zamku i rozkazawszy, by dla cudzoziemca wszystkie przygotowano wygody, zamknął się w komnacie i otworzył z biciem serca odebrane listy. Królewna Cecylia tak do oblubieńca swego pisała. Drogi mój przyjacielu, ledwie mam dość siły, by ci oznajmić o smutnych i nadzwyczajnych odmianach, które tu zaszły. Król Eryk, brat mój, już nie panuje. Z tronu do więzienia zstąpił. Acz srogie w swych skutkach były obłąkania króla Eryka, przecież żałosny upadek jego w najtwardszych sercach litość wzbudzać powinien. Ja do ostatniej chwili nie opuściłam nieszczęsnego brata. Pisał Eryk do bratowej swojej, infantki waszej, dzisiejszej już królowej, żądając wstawienia się jej do króla polskiego, by mu wolny przejazd do królestwa, w którym osiąść pragnie, był zapewnionym. Smutnym jest ten rok dla królów. Filip II, król hiszpański, własnemu synowi życie odbiera. Elżbieta, królowa angielska, siostrę swą Marię, królową szkocką i francuską, pod miecz katowski posyła. Bóg wie, jaki ze mną będzie koniec. Od berła do więzów łatwe, jak widzisz, przejście. Nie pierwszy raz prześladowani królowie monarchom polskim oddawali się w obronę. I Zasław, Bela, Jaromir nie zawiedli się w ufności swej u Bolesławów. Okropne, krwawe ciosy, które i u nas, i w innych krajach dotykają osoby mieniące się wyższymi nad ludzi, każą mi, mój przyjacielu, błogosławić dzień, w którym ci rękę i wiarę moją oddałam.
Ach, jak więcej nad tę błyszczącą koronę godzien jest zazdrości stan obywatela, który pod tarczą prawa spoczywa spokojnie. Ty mi to, ulubiony mój, zjednasz ten stan swobody, spokojności i bezpieczeństwa. Brat mój Jan, król dzisiejszy, przyrzekł nie cofać danego przez poprzednika swego zezwolenia. Odebrałam z Rygi wiadomość o wylądowaniu twoim i przychylniejszych ojca twojego dla mnie chęciach. Przybywaj co prędzej wyrwać mnie z krainy, gdzie pożar namiętności ogarnął serca wszystkich, gdzie potoki łez mieszają się z krwi potokami. Zaprowadź mnie w swobodne Polski ustronia, niech rodzice twoi przyjmą mię za córkę, niech żyję tylko dla ciebie i dla nich. List ten tysiącznym poruszeniem napełnił duszę Tęczyńskiego. Nie mógł się wstrzymać od litości nad niedolą króla, od którego tyle doznawał względów, którego w prywatnym nawet pożyciu poznał cnoty i dobroć. Luboprzyjaźń, którą mu okazywał książę finlandzki, zapewniała mu spełnienie ślubów jego z ulubioną Cecylią, przecież wystawiając ją sobie wśród tylu okropnych zaburzeń, żywo zgadywał uczucia, które sercem jej dręczyć musiały. Czemuż, rzekł, nie jestem z nią, dzieliłbym jej troski i niósł pocieszenia. Długo podobnymi zajęty był myślami, gdy ujrzał wchodzącego do siebie Don Alonza. Pocieszającą wieść, rzekł Hiszpan, przynoszę ci, przyjacielu. Odebrałem gońca z Hiszpanii. Spodziewam się, iż radość moją dzielić będziesz. Patrz, co ta plika zawiera. Tęczyński, otworzywszy pakiet, znalazł w nim list od księcia Alby, donoszący przyjacielowi jego, iż cesarz na prośbę Don Alonza, niemniej jak przez pamięć ważnych zasług jego w wojnach włoskich, wstawia się za nim do hrabi Tęczyńskiego, by mu córkę swą oddał w małżeństwo. Cesarz, pisał książę, przypomniawszy sobie, jak mile widział na dworze madryckim hrabiów Tęczyńskich, ojca w młodości swej, a syna później, pamiętny dzielnych ich czynów, chcąc starożytnemu domowi temu dać dowód szacunku swego, posyła wojewodzie order Złotego Runa. Nie chciał cesarz, byście i wy bez dowodu łaski jego zostali, więc pasuje was rycerzem i krzyż Kalatrawy przy tych listach przyłącza. Spodziewa się jego cesarska mość, iż czuć żywo będziecie tę łaskę pana waszego i mimo związków waszych w tem obcem państwie nie przestaniecie być prawym Hiszpanem i wiernym jego cesarskiej mości poddanym. Tęczyński rzucił się na łono przyjaciela i czule go uściskał. Wszystko, rzekł, przyjacielu, co tylko dla was pomyślnego wydarzyć się może, już i mnie radość przynosi. Nie wątpię, iż gdyby jakiekolwiek jeszcze wahanie się zostawało w umyśle rodziców, te tak znakomite dowody poważania dla ojca mego i dla was usuną je na zawżdy.
Nie mniemaj, odpowiedział Don Alonso, bym prośby moje do cesarza nie wsparty nadzieją zanosił. Nic nie chciałem być winien wpływowi i powadze możnych, wszystko od dobrej woli i skłonności pięknej Zofii otrzymać pragnąłem. Za jej tylko zezwoleniem prośby moje zaniosłem do Madrytu. Zezwolenie to pierwszym było słodkich nadziei moich zadatkiem. Zofia bowiem, acz często wyrażała mi wdzięczność swoją, wyraz każdego tkliwszego uczucia uważała jeszcze jako obrazę cieniów pierwszego kochanka swego. Tyle łez wylanych, tak długa żałoba już pamięci tego walecznego męża wypłaciły hołd winny, odpowiedział Tęczyński. Miłość tak stała, rady rodziców, na koniec przełożenia brata, łatwo ją skłonią do oddania ręki temu, któremu i ona, i ród nasz cały tyle winien szacunku i wdzięczności. Ach, bliższym jest zapewne dzień spełnienia szczęścia twego niż mój. Słowa te, smętnym wyrzeczone głosem, przeraziły Hiszpana. Cóż znaczy smutek twój? Zawołał. Odebrał żeś niepomyślne wieści? Mów, uspokój mą bojaźń. Tęczyński udzielił mu wiadomości ze Sztokholmu. Wielkie, straszne zdarzenia, rzekł Don Alonso. Ciężko nie ubolewać nad upadkiem króla Eryka. Ufać atoli należy, iż ten, co mu berło odebrał, nad pokonanymi nieszczęśliwym pastwić się nie będzie. Jakkolwiek bądź, przygody te przecież żadnej w losie waszym nie sprawią odmiany. Królewna kocha was, król Jan, równie jak król Eryk, sprzyja wam statecznie. Dane słowo cofniętym nie będzie. Prawda, odpowiedział Tęczyński. Wszystko zaspokajać by mnie powinno, lecz im droższem jest nam dobro jakie, im go goręcej pragniemy, tym najmniejsza zwłoka powiększa niespokojności nasze. Smutne jakieś przeczucia nie odstępują mnie nigdy. Ta niepowrócona strata portretu Cecylii, mimo wszelkiej dla złych wieszczb pogardy, trwogi jakiegoś nieszczęścia z serca mego wygładzić nie może. Za to traf przekorny ten Sejm Unii w Lublinie i rozkaz królewski bym się na nim znajdował. Obywatelstwo, urząd mój senatorski nakazują, bym się na tak ważnym, tak uroczystym dla dwóch narodów zjeździe znajdował. Jednak wstyd mi powiedzieć, chciałbym się dziś jeszcze widzieć w Sztokholmie. Bądź dobrej myśli, przyjacielu, odpowiedział Hiszpan. Obywatelstwu i miłości dogodzisz. Ufam temu, rzekł Tęczyński, gdyż inaczej nie byłbym ni szczęśliwym, ni spokojnym. Długo jeszcze rozmawiając, ułożyli przyjaciele, iż nazajutrz dopiero udzielą wojewodzie wieści odebranych z dwóch krańcy Europy. Don Alonso udał się do siebie, Tęczyński poszedł do siostry i długo z nią za przyjacielem swym mówił. Znalazłszy ją przychylną dla niego, zwyciężywszy ostatnie jej ku nowym ślubom wahanie, spokojniejszy udał się do spoczynku.